Dzień dobry. Nazywam się Hubert Czupała i jestem Batmanem. To znaczy, jestem oczywiście psychoterapeutą, pracuję też jako wykładowca akademicki i od kilku lat mam przyjemność bycia członkiem wspaniałej społeczności skupionej wokół nauk kontekstualno-behawioralnych i chciałbym Wam dzisiaj przedstawić perspektywę, jak w naukach kontekstualnych podchodzimy do osób wrażliwych emocjonalnie, czy do osób, które mają problemy w kontakcie ze swoimi emocjami. Żeby utrzymać Waszą uwagę jeszcze powiedzmy przez pół godziny, może troszeczkę krócej, chciałbym zacząć od krótkiego ćwiczenia. Jeżeli ktoś się obawia, że w czasie tego ćwiczenia przy zamykaniu oczu może odpłynąć zupełnie, to można to ćwiczenie robić z otwartymi oczyma. Ok. Na początek chciałbym, żebyście przez chwileczkę zwrócili uwagę na to, jak siedzicie. Może przypomnieli sobie, ile już siedzicie tutaj. I zrobili coś dobrego dla swojego ciała. Czyli chciałbym, żebyście się troszeczkę może przeciągnęli, tak, żeby nie uszkodzić kogoś z boku. Okay. Żebyście też zaobserwowali może trochę to, jak to wpływa na wasze ciało. Jak się trochę przeciągniecie. A teraz spróbujcie skierować swoją uwagę na to, co się dzieje z waszymi stopami. One też już bardzo długo są w takiej pozycji i jeżeli to jest możliwe, stańcie na palcach, to znaczy w pozycji siedzącej. Po prostu spróbujcie napiąć nogi tak, jakbyście stali na palcach. Ok. Teraz ostatnia część ćwiczenia. Z racji tego, że to jest tak, że my tutaj dużo mówimy, wy mniej, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, co się dzieje w waszych ustach. Żebyście może troszeczkę poeksperymentowali z waszym językiem. Podotykali zębów, podniebienia. Zwrócili uwagę na to, co się dzieje w tym miejscu waszego ciała, jak oddychacie.
Okej. Możecie otworzyć oczy. To, co chciałbym Wam na początek pokazać, to dlaczego będę mówił o procesach psychologicznych, a nie o objawach. Z perspektywy kierowanie się symptomami, kierowanie się rozpoznaniem na pewno ma wiele korzyści. Ono, tak jak Vivian mówiła, może dać klientowi taką możliwość identyfikacji z tym, tego, co mi jest, może dać też takie uczucie ulgi, dać możliwość trochę zdystansowania się do moich objawów na zasadzie takiej nie jestem moją chorobą. To, co może dać też, co dają nam klasyfikacje, co dają nam rozpoznania, to też możliwość prowadzenia badań. Ułatwia to na pewno prowadzenie badań przez na przykład łatwiejszy dobór grup. I to jest na pewno coś takiego, co bardzo nam pomaga. Z drugiej strony kierowanie się kryteriami diagnostycznymi ma też swoją taką ciemną stronę. Po pierwsze, to jest coś takiego, że może to stanowić taki początek stygmatyzacji. Tak jak pracuję z klientami moimi, często przychodzą do mnie i mówią mi, że są borderem albo że są ANA. Tak, czyli tam ta konceptualizacja, to takie przeświadczenie o tym, że ja jestem moją chorobą, też jest gdzieś tu, może być bardzo bliskie. Do tego jest bardzo dużo też, o czym mówiła Vivian, mitów dotyczących osób z określoną diagnozą. Po drugie, to co zauważamy, to co możemy obserwować, to jest coś takiego, że mamy coraz to nowe rozpoznania, coraz więcej jest tych rozpoznań, tworzonych ich jest coraz więcej i tworzone są osobne protokoły pracy terapeutycznej dla różnych zaburzeń, dla różnych obszarów problemowych. To jest jedna sprawa. Po drugie, to co się dzieje, to jest to, że te interwencje, które są przygotowywane, one są przygotowywane głównie dla obszaru terapii, a osobne interwencje czy osobne protokoły przygotowuje się dla obszaru profilaktyki. A już zupełnie inne protokoły, jeżeli są, przygotowywane są dla obszaru wychowania.
Z perspektywy nauk kontekstualno-behawioralnych my patrzymy na to w ten sposób, że to jest trochę tak jak w tej indyjskiej metaforze, że my tak naprawdę z różnych stron dotykamy jednej wielkiej rzeczy i przez to, że my traktujemy to z poziomu objawów, pomijamy jakby to, o co tutaj chodzi, że to jest jedna osoba, że to jest jedna psychika i że te procesy zarówno dotyczące psychopatologii, te procesy psychologiczne dotyczące psychopatologii czy rozwoju, tak naprawdę to są te same procesy psychologiczne, bo to jest ta sama osoba, to jest ten sam człowiek. Co daje nam funkcjonalny kontekstualizm? Po pierwsze, to jest coś takiego, że każde zachowanie, niezależnie czy to jest prywatne zachowanie, czy społeczne, rozpatrywane jest w kategorii funkcji. Czyli jeżeli podejdziemy do tego znowu z perspektywy rozpoznań, mamy kilka zachowań, takich jak samouszkodzenia, takie jak objadanie się, czy zostawanie w domu. Z perspektywy rozpoznań będą to zupełnie różne zaburzenia. Z perspektywy funkcji, jakie mogą mieć te zachowania, one mogą służyć temu samemu. One mogą służyć na przykład ucieczce przed samotnością, przed uczuciem samotności. I jeżeli byśmy kierowali się tylko i wyłącznie tym rozpoznaniem, moglibyśmy stosować różne protokoły dla pracy tak naprawdę z zachowaniami, które mają tą samą funkcję. Drugim takim obszarem, który jest ważny w naukach kontekstualno-behawioralnych, to jest coś takiego, że żadne zjawisko nie może być analizowane i rozpatrywane w oderwaniu od swojego historycznego oraz aktualnego kontekstu. Czyli nie ma takiego zachowania, które jest z góry patologiczne, które jest z góry chore. Możecie pomyśleć sobie o jakimś zachowaniu, którym wiecie, że jest na pewno złe i na pewno patologiczne. Co to może być? Co wam przychodzi do głowy? Okaleczenia. Świetnie. To proszę mi teraz, może z drugiej strony, powiedzcie mi jakiś kontekst, w którym okaleczenia będą funkcjonalne, zdrowe, dobre. Proszę? W chirurgii. Gdzie jeszcze? Tatuaże. Świetnie. Piercing, tak? Czyli powiedzmy jeszcze 30 lat temu, czy 25 lat temu, jak ja studiowałem psychologię, mówiło się o tatuażach, że to jest oznaka jakiejś subkultury więziennej i oznaka psychopatologii. W tej chwili, tak, możecie podnieść rękę, kto ma tatuaż.
Okej, dobra. Czyli jeżeli nie weźmiemy pod uwagę kontekstu, część osób się odkryło. Jeżeli nie weźmiemy pod uwagę kontekstu, w którym to zjawisko się dzieje, w którym to zachowanie się dzieje, ani tego kontekstu historycznego, nie możemy określać z góry, że jakiś objaw czy jakieś zachowanie jest patologiczne. I nie chodzi tutaj o to, żeby powiedzieć, że stosowanie kryteriów diagnostycznych jest czymś złym, ale to, co obserwujemy w ostatnich latach, to jest to przesunięcie w stronę rozpoznań, a jakby pomijanie kontekstu i funkcji. I to myślenie takie w tym kierunku, one trochę idzie w taką stronę, że my zaczynamy patrzeć, że każdy rodzaj cierpienia, który my doświadczamy, to jest coś złego. Że mamy złe i dobre emocje. Że tych złych powinniśmy unikać, a tych dobrych powinniśmy mieć jak najwięcej. I tych złych należy unikać. Te złe tak najprawdopodobniej one są związane z jakimś uszkodzeniem. Uszkodzeniem układu hormonalnego albo organicznego, albo no nie wiem, co tam może być jeszcze, genetyki, tak? I inwestujemy bardzo dużo środków w to, żeby znaleźć te przyczyny, które stoją za tym uszkodzeniem. I znowu, oczywiście może być tak, że to będzie przyczyna, tak? Ale jeżeli to jest przyczyna, to z perspektywy nauk kontekstualno-behawioralnych proszę o dowody. Czyli to, co ja będę tutaj robił, to ja nie będę was do czegoś przekonywał. Ja nie chcę, żebyście mi wierzyli na słowo. Ja chcę, żebyście sprawdzali, żebyście wątpili. Jeżeli to jest możliwe, żebyście mi przerywali i zadawali pytania. Bo teoria nie jest dobra wtedy, kiedy ona jest przekonująca, tylko teoria jest dobra wtedy, kiedy można ją sprawdzić. Sprawdzić na sobie poprzez doświadczenie, czy ono działa na mnie, czy ona działa na moich klientów, ale też, czy można ją sprawdzić w badaniach naukowych. I to, co my staramy się zrobić w naukach kontekstualno-behawioralnych, w różnych obszarach zachowania, to staramy się znaleźć pewien taki zestaw ogólnie działających zasad tłumaczących patologię i zdrowie w sposób z jednej strony precyzyjny, z drugiej strony o szerokim zasięgu. I To, na czym mi zależy w czasie tego wykładu, to jest, żeby was zaciekawić do tego, żebyście sami poszukali, żebyście sami popróbowali. Jak pytałem Magdy, jak mam przygotować mój wykład, pytałem się, czy on ma być bardziej taki z doświadczeniami, bardziej taki praktyczny, czy bardziej taki oparty na badaniach. No to Magda mi napisała, że nie, no bardziej taki doświadczalny, żeby pokazać tą praktyczną stronę. I mam takie wrażenie, że chyba jako jedyny dostałem takie wytyczne. Okej. Dobra, czyli te badania są, oczywiście nie musicie mi wierzyć, po prostu sprawdźcie to, wchodząc na przykład na Contextual Science i zobaczyć, jak wyglądają randomizowane badania kontrolne w obszarze nauk kontekstualno-behawioralnych, zwłaszcza w obszarze zastosowań klinicznych, takich jak terapia akceptacji zaangażowania, czy terapia oparta na analizie funkcjonalnej, kliniczne zastosowanie RFT, czy to, o czym dzisiaj będę chciał Wam opowiedzieć, to model DNAV. Model DNAV jest modelem, w którym staramy się dać możliwość rozwijania umiejętności psychologicznych w sposób, który promuje rozwój, buduje witalność i wartościowe działanie. Też staramy się za pomocą tego modelu kształtować zachowania, które pomagają w osiąganiu życiowych celi, budowaniu więzi i radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Ten model został stworzony przez Louise Hayes i Josepha Cariotti z Australii i pierwotnie był przeznaczony do pracy z adolescentami. Czyli ten początek naszej konferencji jak najbardziej tutaj pasuje. I ten kawałek, w jaki sposób uczyć młodych ludzi, nawet tych, słuchajcie, którzy nie spełniają kryteriów diagnostycznych. Ich też można uczyć tego, jak można radzić sobie z emocjami, czym są emocje i jak je wykorzystywać w życiu w taki sposób, żeby wieść satysfakcjonujące życie. Satysfakcjonujące to nie musi oznaczać happy. Może oznaczać takie, z którego ja będę dumny. Jeżeli chcę zrobić coś, z czego jestem dumny, na przykład być tutaj z wami i wygłaszać ten mój referat, to moje wystąpienie, temu towarzyszy mnóstwo nieprzyjemnych emocji, uwierzcie mi. Każda osoba, która tutaj była na tym miejscu, poczuła trochę to jakie to potrafi być nieprzyjemne.
Okej. Co to jest to DNAV? DNAV to jest akronim. To jest akronim, który używamy do tego, żeby opisać w sposób metaforyczny trzy klasy funkcjonalne zachowań, które mają służyć naszemu rozwojowi i naszym wartościom. Wartości rozumiane tutaj, czy rozumiemy tutaj jako rodzaj kompasu, którym możemy, czy dzięki któremu kierując się nim w życiu, łatwiej nam przejść takie burzliwe okresy. Jeżeli popatrzymy na to z perspektywy rozwojowej, okres dorastania jest takim okresem budowania wartości, odnajdywania swoich wartości, identyfikowania się z różnymi wartościami. I tutaj znowu, jeżeli popatrzymy na to, o czym była mowa we wcześniejszych wystąpieniach, ten problem identyfikacji, problem tożsamości, to jest coś takiego, na co cierpi większość nastolatków. I jak możemy im pomóc przejść przez ten burzliwy okres? Jeżeli dodamy do tego, jak zmienił się okres adolescencji, jak on wyglądał jeszcze 50 lat temu, czy 100 lat temu, ile trwała adolescencja? Ile trwała? Proszę? Do którego roku życia? Adolescencja. 100 lat temu? 16. Okej, czyli w momencie, kiedy młody chłopak osiągał taki określony wiek, powiedzmy 15 lat, 14 czasem nawet, on zaczynał funkcjonować jako młody dorosły, razem z innymi dorosłymi. Podejmował dorosłe role życiowe. A proszę powiedzieć, w jakim wieku w tej chwili podejmuje się dorosłe role życiowe? Okej, czyli jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, to możemy zobaczyć, że ten okres odkrywania naszych wartości, czyli okres też, na który trochę przewidziany jest ten model, on tak naprawdę obejmuje znaczną część osób naszej populacji. Jeżeli zatrzymalibyśmy się trochę na tym, czym są te metafory, czym są te klasy funkcjonalne zachowań. Mamy na początku naszego odkrywcę. Odkrywca to jest po prostu to, w jaki sposób my eksperymentujemy w życiu, w jaki sposób my podejmujemy ryzyko, bo jest ono konieczne, żeby odkrywać rzeczy, które są dla nas ważne, żeby budować naszą siłę. Ale też ten odkrywca, to podejmowanie ryzyka, czy w tym podejmowaniu ryzyka konieczna jest też umiejętność wyciągania wniosków.
Co działa, co nie działa, co jest funkcjonalne, a co nie jest funkcjonalne. Co mi pomaga, a co nie. Administrator to jest po prostu to, w jaki sposób my wykorzystujemy język. Administrator to jest ten nasz świat wewnętrzny. Świat naszych myśli, naszych wspomnień, naszych marzeń. Często ten nasz świat wewnętrzny różni się od tego, co się dzieje na zewnątrz. Na zewnątrz może być piękne słońce, a ja mogę być w czarnej, mogę być w pięknym miejscu, a tylko za pomocą jednej myśli. Ostatni raz byłem tutaj w Sopocie, kiedy rzuciła mnie dziewczyna. I przestaję dostrzegać to, co mnie otacza, bo jestem w swoim środku. Ten nasz administrator często przybiera taką formę wewnętrznego głosu, takiego dialogu, takiej osoby w środku, z którą my często dyskutujemy, która komentuje wszystko, co robimy. I ten administrator nasz może być naszym najlepszym przyjacielem. Bardzo często jest takim wewnętrznym krytykiem, takim dyktatorem. Może być też naszym fanem. I administrator, te umiejętności administratora dotyczą tego, jak my możemy wykorzystać te umiejętności w celu budowania tego, co jest dla nas ważne. I to, na czym ja chciałbym się dzisiaj skupić, to jest nasz wewnętrzny nawigator. Czyli te nasze umiejętności, czy te nasze zachowania, które z jednej strony pozwalają nam na kontakt ze światem wewnętrznym, czy ze światem zewnętrznym, z tym, co nas otacza w tym momencie, tak jak wy w momencie, kiedy uruchamialiście swoje stopy, ale też z naszym światem wewnętrznym, ze światem naszych emocji. I to wszystko dzieje się oczywiście w kontekście. Nie może być oderwane od kontekstu, czyli kontekstu naszego ja, czyli tego, jak my postrzegamy siebie, ale też jak postrzegamy innych, i naszego kontekstu socjalnego, czyli tego, co się aktualnie dzieje w moim życiu. Nie może to być rozpatrywane niezależnie od tego. I ten model my wykorzystujemy zarówno w obszarze pracy terapeutycznej z konkretnymi osobami, które mają jakieś obszary problemowe. Możemy to wykorzystywać w formie przygotowania zajęć profilaktycznych dla grupy uczniów, ale też możemy to wykorzystywać jako pewien spójny element wychowania, czyli edukacji psychologicznej, takiej edukacji, której strasznie brakuje naszym dzieciakom. Niemożliwe. Czy coś mi jest? Okej, dobra.
To teraz mi skoczyło ciśnienie. Dobra. Okej, to nasz nawigator. Jak uzyskujemy te umiejętności nawigatora? To jest trochę tak jak z Gwiezdnymi Wojnami, czyli trochę taki jak trening mocy. I jeżeli ktoś zna sagę, to wie, że Yoda nie chciał trenować Skywalkera, bo był za stary. Za stary dlatego, że te umiejętności nawigatora, te umiejętności kontaktów z chwilą obecną, one są wrodzone. My wszyscy zaczynamy jako mali nawigatorzy. Jeżeli ktoś chce mistrza zen, medytacji poznać, to niech pójdzie z półtorarocznym dzieckiem na spacer. To dziecko po prostu poznaje świat takim, jakim jest. Ale nie tylko ten świat zewnętrzny, tak samo ten nasz świat wewnętrzny. Ono traktuje sygnały z ciała, te emocje, tak jakby to były sygnały. Płacze, jak jest mu źle, albo płacze, jak jest głodny. Potrafi po prostu reagować na te sygnały bez tej otoczki intelektualnej, którą my sobie dodajemy w toku naszego dalszego rozwoju. My też mamy pewne zdolności takie nawet już przed tym okresem werbalnym, które pozwalają nam reagować i rozpoznawać emocje u innych. Jak wygląda ta perspektywa rozwojowa? My uczymy się nazywać nasze stany wewnętrzne. W wieku około 3 lat zaczynamy kojarzyć emocje z okolicznościami. Uczymy się, że nasze uczucia są ważne dla innych. Uczymy się oceniać nasze emocje. Uczymy się, co należy robić z naszymi emocjami. I oczywiście może to być coś takiego, że my w toku naszego rozwoju doświadczymy bardzo złych doświadczeń, czy złych doświadczeń, czy złych porad do tego, co należy zrobić, jak do tego należy podchodzić. Możemy się nauczyć źle rozpoznawać nasze emocje. Mama, kiedy byłem zły, mówiła mi, że jestem smutny i mogę zacząć źle to nazywać. Może być coś takiego, że rodzice będą mnie wycofywali z każdego zachowania, gdzie jak tylko mi się pojawi coś takiego, że ja chcę coś innego albo ja nie chcę, czyli nie uczę się tego i tej wytrwałości. Albo mamy takie już nawet taki kontekst społeczny, że chłopcy się nie płaczą, nie mazgają, albo sposoby radzenia sobie z emocjami, jak na przykład jesteś smutna, zjedz ciasteczko.
My możemy oczywiście dać naszym dzieciakom też takie zasady, które będą funkcjonalne, które będą ok, które one mogą stosować, żeby radzić sobie ze swoimi emocjami, zradzić sobie ze swoimi stanami emocjonalnymi. Okej. Pominę tutaj ćwiczenie. Myślałem, że wyciągnę was trochę, żebyście się ruszyli, ale już wam to zostawię, jak można w sposób metaforyczny pokazać, uruchamiając też pamięć ciała, jak można regulować nasze emocje, co jest ważne w regulacji emocjonalnej. Zamiast tego, to co chciałbym wam pokazać na koniec, to jest jak radzić sobie w sytuacjach takich bardzo kryzysowych. Jak mogą sobie radzić osoby, które często doświadczają takiej burzy emocjonalnej czy trudnych sytuacji. I to, co chciałem wam pokazać, to jest technika GROM. Czyli na takie, jak nasze oddziały specjalne, wyjątkowe sytuacje. Żebyśmy mogli to zrobić, chciałbym, żebyście na początek pomyśleli o jakiejś trudnej sytuacji, która miała miejsce w przeciągu ostatnich kilku miesięcy. Okay. A teraz weźcie głęboki oddech i zobaczcie, co się z wami dzieje. Uważnie skanujcie swoje ciało i spróbujcie nazwać te symptomy, które pojawiają się w środku. Spróbujcie opisać te emocje, które towarzyszyły tej sytuacji. Samo zakotwiczenie się, samo nazwanie tego, co się ze mną działo, tych emocji, stanowi już krok w regulacji emocjonalnej. Językiem aktu czy językiem nauk kontekstualno-behawioralnych to jest defuzja. Czyli my oddzielamy się, oddzielamy tą sytuację od tego, co się dzieje w naszym środku. Zróbcie proszę rozpoznanie. Zauważcie, jak wyglądała tamta sytuacja. Do czego namawiał cię twój umysł w tej sytuacji? Do czego on cię namawia w takich sytuacjach? Do czego ciągną cię emocje? Do jakich zachowań?
Spróbujcie to teraz odnieść do wartości. Spróbujcie odczytać, co wasze ciało chce wam zakomunikować przez taką reakcję emocjonalną w tej sytuacji. Co jest dla ciebie tak istotne, tak ważne, że wasze ciało reagowało w ten sposób? Masz działać. Czyli wybierz działanie zgodne z tym, jaką chciałbyś być osobą, zgodne z twoimi wartościami. Niekoniecznie zgodne z impulsem, do którego namawia cię emocja. Czasami będzie to wymagało gotowości. Gotowości do tego, żeby pozwolić sobie na nieprzyjemny stan wewnętrzny, żeby móc zrobić coś wartościowego. Jeżeli jesteście zaciekawieni, jeżeli udało mi się was trochę zaciekawić, zachęcam was do książki Louise Hayes, Thriving Adolescent, i do udziału w naszej konferencji, która już niedługo będzie w Poznaniu, na której będziemy mieli świetnych gości z zagranicy. I jeszcze raz z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować naszemu stowarzyszeniu, które jest tak nam bliskie, nam aktowcom, nam ACBS-owcom. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie. Dziękuję.